Laura, gratulujemy wygranej. Cenny pas i na pewno ciężka walka.
Tak, dziękuję za gratulacje. Ciężka walka. No taką się nastawiałam, wiedziałam, że taka będzie. Maria dostała drugą szansę, nie miała nic do stracenia i, i chciała mi wyrwać ten pas. E, no ale na szczęście tutaj zostaje. <laughs>
Mhm. Powiedz, jak ty się czułaś w ringu? Miałem takie wrażenie, że trochę nerwów było w twoim boksie dzisiaj.
Tak, zdecydowanie to nie byłam prawdziwa ja dzisiaj. E, tak, myślę, że ten tytuł, pierwsza walka o pas i, i to, że spełniam swoje marzenia, że w końcu idę po to, po co tutaj przyszłam, to, to troszkę tam zagrało.
Mhm.
E, nie zrobiłam wszystkiego, co chciałam zrobić, ale zrobiłam tyle, żeby zostać mistrzynią Europy.
Mhm. Co w tej walce sprawiało ci największą trudność? Z mojej perspektywy ona często atakowała głową z tej odwrotnej pozycji. Widać było, że trochę ci to wytrącało z rytmu.
Tak, zdecydowanie. I, i też wiedziałam, że tak może być. Oglądałam wcześniejsze walki, miała walkę, w której rozwaliła swojej przeciwniczce głowę na pół i, i wiedziałam, że będzie to robić.
Mhm.
E, miałam tego unikać, nie zawsze jest tak, jak chcemy. E, I bardzo dużo przyjęłam właśnie uderzeń tą głową. E, wszystko, co mam na twarzy, to są praktycznie ślady po, po właśnie tej głowie. No na szczęście nic się nie stało większego i mogłam kontynuować walkę.
Mhm. To była bardzo wyrównana walka, tak w końcówce. Jak się w ogóle czułaś kondycyjnie? Bo tak też ja miałem wrażenie, to może moje osobiste, że troszkę stres z ciebie tej energii wyjął.
Tak, zdecydowanie tylko i wyłącznie stres, bo, bo byłam przygotowana na sto procent, sto dziesięć procent. E, robiłam sparingów po dwanaście rund z krótką przerwą e, między rundami, więc ja byłam przygotowana na, na tą walkę dziesięciorundową, na wysokie tempo. E, więc myślę, że tylko i wyłącznie stres tutaj mi, mi odebrał troszkę sił.
Mhm. Jak byś oceniła to doświadczenie w porównaniu z poprzednimi walkami i otoczka gali, i rywalka, zupełnie inna sprawa?
Tak, zdecydowanie. Najcięższa walka jak do tej pory. E, mogłabym powiedzieć, że jedną z takich cięższych walk jeszcze miałam e, w zeszłym roku z tą Kanadyjką, też mańkutką.
Mhm. Mhm.
E, no ale dzisiaj to jest nieporównywalne i emocje, które towarzyszą e, takiej gali, takiemu wydarzeniu, e, plus walka o pas, e, no coś niesamowitego.
Przy końcowym werdykcie, jak wiadomo było, że będzie to niejednogłośna decyzja, zadrżało serce trochę?
Tak, zadrżało. E, w ogóle e, jak usłyszałam ostatnią punktację i... I wyczekiwałam, tak, denerwowałam się, ale jestem trochę zaskoczona, że jeden sędzia punktował osiem rund dla mnie, drugi sędzia siedem rund dla Marii. Taka rozbieżność troszkę, no ale trzeba to akceptować.
Duża rozbieżność, co podkreśla to, że był to wyrównany, ciężki pojedynek. E, czy Mistrzostwo Europy, no wiadomo, brzmi dumnie, ale czy nadal uważasz, że to jest przystanek e, do walki o upragniony pas mistrza, mistrzyni świata?
Tak, dokładnie tak jest. To jest tylko kolejny krok. Było ciężko, ale ten pas należy teraz do mnie. Otwieram sobie drogę, krótki urlop i wracam do swojej pracy, bo to jest moja praca. No i co, trzeba spełniać marzenia.
Mhm. Często twój promotor mówił, że być może jesteś nawet zbyt ambitna, zbyt szybko chcesz tej walki o Mistrzostwo Świata. Tak na świeżo dzisiaj, po tej trudnej walce o Mistrzostwo Europy, chciałabyś bronić tego tytułu, czy od razu celujesz w mistrzynię?
Mm, wiadomo, że chciałabym walczyć o Mistrzostwo Świata, no bo to jest mój cel, ale y, będę słuchać promotora, będę się zgadzać z, z jego decyzjami, e, no bo to on odpowiada za moją karierę, więc będziemy siadać do stołu i rozmawiać. E, jeśli się pojawi propozycja walki o Mistrzostwo Świata, no to będziemy to analizować i, i zastanawiać się, co będzie dla mnie najlepsze. E, ale najważniejsze, że, że ten pierwszy krok jest za mną i, i tyle.
Okej, dzięki, gratulacje jeszcze raz.
Dziękuję bardzo. Dzięki.